Cześć, Hot 16 Challenge 2020. Ale jaja, czyli będę rapował. Dzięki, Witas, zaczynamy. Zostałem nominowany, chociaż nie wiem dlaczego. Przecież nie umiem rapować ani nic podobnego. Chociaż na imprezie to właśnie ja beat kręcę. Nie jest jednak tak dobry jak te wasze challenge. Stop! Dość o mnie, bo nie o mnie tu dziś chodzi. To tam ratują nas ci starsi i ci młodzi. Pielęgniarki, lekarze, ratownicy, salowe. Noszą fartuchy, maseczki jak peleryny. Super bohaterowe. To oni swoje zdrowie i życie kładą na szali, a za to od rządu tylko gówno dostali. Właśnie teraz my wszyscy im pomóc możemy. To krople w morzu potrzeb, lecz zawsze coś im podarujemy. Się pomaga, tę stronę teraz dla was rapuję i promuję. Za każdą złotówkę w ich imieniu. Dziękuję. Nie bądźmy obojętni jak PiS, PO i syfy inne, każde. Pokażmy, że ich życie jest dla nas wszystkich bardzo ważne. Dzięki. Dzięki za pomoc. Max, Dominik, Zabit, Osaka, Hemp Skład. No i teraz czas na nominację. Uwaga! Basia Szelągiewicz, Jarek Adamek, Krzysztof Langer. Jeszcze raz dzięki wielkie, trzymajcie się i pamiętajcie, się pomaga. Szczegóły w opisie.